Przed powołaniem nie uciekniesz. Judasz miał powołanie apostolskie, miał powołanie do tego, żeby przyprowadzać ludzi do Jezusa. I co zrobił? Przyprowadził ludzi do Jezusa, ale po to, żeby go pojmali. Oni nie wiedzieli, gdzie jest Jezus, chcieli go złapać, kiedy nie będzie tłumu wokół niego, więc Judasz im to umożliwił. On miał przyprowadzać ludzi do Jezusa w inny sposób. Przez jakiś czas to nawet robił, kiedy Jezus wysłał ich w podróż misyjną i on szedł, głosił Ewangelię, modlił się za chorych, wyganiał demony. Paweł apostoł, zanim był Pawłem apostołem, był Szawłem, który prześladował kościoły. Ale kiedy się nawrócił, jego powołaniem było tworzyć kościoły i umacniać kościoły. Życie jednego i drugiego poszło odwrotnie, czyli Judasz, który miał powołanie do przyprowadzania Jezusa, zrobił to z dobrego, poszedł w złą stronę, a Paweł odwrotnie, ze złego w dobrą stronę. I ty też nie uciekniesz przed swoim powołaniem i w pewien sposób albo już budujesz swoje powołanie, albo niszczysz swoje powołanie. I o tym za chwilę, ale teraz dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy 4 Ewangelie skompilowane do jednej opowieści, doszliśmy do takiego fragmentu. Wtedy szatan wstąpił w Judasza Iskariotę, jednego z 12. Udał się więc do arcykapłanów i dowódców straży, aby z nimi omówić najdogodniejszy sposób wydania im Jezusa. Ile mi zapłacicie, jeżeli wam wydam Jezusa? Zapytał. Dali mu 30 srebrników. Od tej chwili Judasz czekał tylko na okazję, aby go wydać. A więc to widzimy Judasza, który sprzeniewierzył się swojemu powołaniu. Ale jak odkryć twoje powołanie? Tak? W jaki sposób? Jak to powiedział kiedyś żartobliwie mój znajomy wierzący człowiek, który był policjantem, mówię był, bo jest w moim wieku, a policjanci wcześniej przechodzą na emerytury. On powiedział, całe życie fascynowała mnie przestępczość i wiedziałem, że albo po jednej, albo po drugiej stronie tej przestępczości będę. I on jako wierzący człowiek rozpoznał, że jego powołaniem jest być policjantem. Był przez ileś lat, owoce tego były dobre. Oczywiście było trudno, było ciężko, ale były też chwile, dla których widział, warto było to robić. Ale w pewien sposób właśnie nie uciekniesz. On mówi, wiedziałem, albo mogę być po jednej, albo po drugiej stronie przestępczości. Ale od czego się wszystko zaczyna? Wszystko zaczyna się od tego, żeby wypełnić swoje powołanie. Po pierwsze, kiedy Paweł apostoł się nawrócił, to mamy Dzieje Apostolskie 22 rozdział, mamy 3 miejsca w Dziejach Apostolskich, gdzie jest opisane nawrócenie Pawła. W każdym jest jak podkreślona jakaś inna prawda i w tym Dzieje Apostolskie 22 rozdział Paweł mówi po pierwsze, kim jesteś, Panie? Jezus mówi, ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Czyli pierwsze, ty musisz na nowo się narodzić. Czyli uznać, Jezu, ty z miłości oddałeś mi życie, ja chcę żyć w bliskości z Tobą. A drugie on zapytał, co chcesz, abym uczynił? To jest drugie najważniejsze życiowe pytanie. I Jezus powiedział, idź do miasta, tam ci powiedzą. Czyli skierował go do kościoła i w tym kościele rozwijało się powołanie Pawła. Mam nadzieję, że Bóg pozwoli nagrać kiedyś cały cykl o życiu świętego Pawła i wtedy przyjrzymy się temu bliżej. Ale chcę powiedzieć, że nie możesz odkryć Bożego powołania, dopóki nie odkryjesz Boga i nie powierzysz Mu swojego życia, nie będziesz zbawiony. Ale kiedy już to zrobisz, potrzebujesz powierzyć swoje życie Bogu i powiedzieć: Boże, poprowadź mnie tam, gdzie Ty chcesz. Ponieważ można być zbawionym i nie rozpoznać swojego powołania, albo nie chcieć, albo zrobić po swojemu. To nie przekreśli naszego zbawienia, jeżeli będziemy żyć i starać się służyć Bogu, ale możemy nie wypełnić swojego powołania, jeżeli nie staniemy tak wprawdzie powiem: Boże, uczyń ze mną, co chcesz. I świetny przykład na to to jest w książce Przemytnik, brat Andrew, który przemycał Biblię do krajów najpierw komunistycznych, narażając swoje nawet życie, a później do krajów islamskich. I on wcześniej był żołnierzem. W czasie wojny został postrzelony i utykał na jedną nogę. I w pewnym momencie czuł to wyraźnie, że ma być misjonarzem. Ale z jednej strony był pewien kościół, który powiedział, możesz być misjonarzem, ale to 12 lat przygotowań. Z drugiej strony była pewna organizacja misyjna, która powiedziała, ok, my nie mamy pieniędzy, tak jak tamten kościół, tamten kościół cię wyszkoli, wyśle, da ci zaopatrzenie, ale my w ciągu 2 lat jesteśmy w stanie cię przygotować. Tylko ty musisz wierzyć, że Bóg da ci zaopatrzenie. Po trzecie był zaręczony z dziewczyną, która no, nie za bardzo chciała być żoną misjonarza, była chrześcijanką, ale mówi, no ale żoną misjonarza to nie chciałabym być, gdzieś wyjeżdżać, ja tu chcę mieszkać w Holandii. Z czwartej strony on ledwo chodził, kuśtikał, więc mówi, jak ja mogę być misjonarzem? I te wszystkie rzeczy tak w nim kumulowały się, że nie wiedział, co zrobić, ale to napięcie w nim coraz bardziej narastało i w pewnym momencie poszedł, tam miejscowości, gdzie mieszka, był jakiś taki kanał rzeczny i on tam usiadł i stwierdził, dzisiaj mam wolny dzień, nie pracuję, będę tam siedział, modlił się, rozmawiał z Bogiem, aż już uzyskam odpowiedź. I pisze tak. I właśnie wtedy, siedząc nad kanałem, uzyskałem odpowiedź. Moje tak wobec Boga brzmiało zawsze tak, ale. Na przykład, tak, ale nie mam odpowiedniego wykształcenia. Tak, ale jestem kaleką. Zrobiłem głęboki oddech i powiedziałem tak. Było to zupełnie nowe tak, bez żadnych obiekcji. Pójdę, Panie, powiedziałem, bez względu na to, czy będzie to droga przez ordynację, czy przez program tej szkoły misyjnej. Tutaj nie będę tych nazw, bo będą dla ciebie niezrozumiałe. Czy powiedział, Boże, czy to będzie te 12 lat, które muszę poświęcić, czy to będą te 2 lata, gdzie będę musiał ufać Tobie o finanse, czy w jakikolwiek sposób, kiedykolwiek, dokądkolwiek, w jaki sposób będziesz chciał, pójdę. I zaczynam już w tej chwili, Panie. Kiedy wstanę z tego miejsca i zrobię pierwszy krok, proszę uznaj to za krok w kierunku całkowitego posłuszeństwa Tobie. Nazwę go krokiem na tak.
Czyli chciał to wyrazić, tak, podkreślić w jakiś taki fizyczny sposób, czyli powiedział, no po prostu pójdę i niech ten krok będzie oznaczeniem, że koniec tej modlitwy, będę Ci służył, cokolwiek mi pokażesz, to zrobię. I pisze dalej tak. Wstałem, zrobiłem krok. W tym momencie poczułem w chorej nodze szarpnięcie bólu. Pomyślałem z przerażeniem, że skręciłem zranioną kostkę. Ostrożnie postawiłem stopę na ziemi. Jednak mogłem stać na niej normalnie. Co się z nią działo? Powoli i bardzo ostrożnie zacząłem iść w stronę domu, a gdy szedłem, krążył mi po głowie jeden werset. A gdy szli, zostali uzdrowieni. Nie wiedziałem na początku, skąd ten cytat. Potem przypomniałem sobie historię 10 trędowatych i jak po drodze do kapłanów, przed którymi Jezus kazał im się stawić, stał się cud. Gdy szli, zostali uzdrowieni. W ten sposób też brat Andrew został uzdrowiony. Też poszedł do tej dwuletniej szkoły, doświadczył tam, jak Bóg troszczy się o zaopatrzenie i przez wiele lat służył wielu ludziom. I do dziś organizacja, którą założył Open Doors, służy wielu kościołom. I tak samo ty masz pewne powołanie, nie uciekniesz przed nim, ale potrzebujesz na początku stanąć przed Bogiem i wołać do Niego, powiedzieć: tak Boże, masz moje tak. A druga rzecz, tak wskazówka, którą Paweł otrzymał, idź do miasta, tam ci powiedzą, idź do kościoła, idź do wspólnoty, idź do twojego duchownego, idź do jakiegoś dojrzałego chrześcijanina i rozmawiaj z nim. Niech on pomoże ci też to rozpoznać. Duchu Święty, dziękujemy Ci, że nikt z nas tutaj na ziemi nie jest przypadkiem, że nawet jeżeli jako ludzie powstaliśmy przypadkowo, bo nie byliśmy planowani przez naszych rodziców, to jednak Ty i tak miałeś plan, bo wiedziałeś, że będziemy żyli. Więc prosimy Cię, Duchu Święty, stąp na nas. Daj nam tą gotowość, abyśmy powiedzieli Bogu tak na wszystko, co dla nas przygotował. I daj nam też mądrość, daj nam też wspólnotę ludzi wierzących, którzy pomogą nam to powołanie nasze realizować. Daj, abyśmy przychodząc do nieba przynieśli plon obfity, stokrotny i trwały. Amen.